Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, króciuteńki komunikat, tylko e, kilku ludzi zwróciło uwagi, że mam mod, e, na który pokazuje W N osiem i w ogóle mój hangar, ten taki minimalistyczny e, i tak dalej. E, słuchajcie, to wszystko daję wam w paczce teraz. Może tam komuś się jeszcze przyda, nie wiem. E, kilka osób pisało, więc nie będę każdej wysyłał, po prostu zrobię filmik i pod tym filmikiem będziecie mieli linki. E, tutaj, słuchajcie, będą dwie rzeczy. Pierwsza będzie się nazywała mod dziewięćdziesiąt cztery rar. To są wszystkie moje mody, należy je wypakować do głównego katalogu, tam gdzie macie World of Tanks. E, I to będzie no to, co widzicie u mnie w bitwach, po prostu te wszystkie mody łącznie z celownikiem historycznym i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, że ten celownik ustawia się najlepiej na bitwie treningowej. Normalnie w, jak jesteście w garażu, nie ustawicie go. Trzeba być w bitwie po prostu. No nie musi być treningowa, ale trzeba być w bitwie, żeby to ustawić. I tutaj macie tylko i wyłącznie dziewięćdziesiąt cztery rar będzie się to nazywało. Macie tylko i wyłącznie ten mod, który wyświetla właśnie te uszkodzenia i W N osiem na żywo, y, podczas bitwy. Y, od razu powiem wam, że kiedy zastosowałem ten mod, to przestały mi działać kolorki X V M A. To znaczy wszystko mi działa, ma minimapka i tak dalej, tam podświetlają się nazwy czołgów, natomiast kolorków nie ma, także bez kolorków gram już chyba z dwa tygodnie. E, no, jak ktoś jest do tego przywiązany, to niestety dla niego odpada. Pamiętajcie, żeby przed instalacją tych modów, znaczy przed skopiowaniem tych modów, zrobić sobie zapas tych, który macie, że jak coś się tam wam popsuje, to po prostu sobie z powrotem zamienicie i wrócicie do poprzedniej wersji. No i to tyle. E, żegnam się z wami, do usłyszenia.